Wojciech Ficoń. Życie postrzępione. Siadasz naprzeciwko mnie. Czerwone zasłony, przez które widzisz mnie nagą. Noc odchodzi spóźniona do innego. Jak nigdy nikomu nie przyśniony sen. Patrzymy sobie w oczy, które odbijają nic. Jak zawsze. Piszemy wiersze, w których chowamy się pod maską nietykalności. Palimy wiersze, bo okazują się być za bardzo prawdziwe. Cały świat patrzy. Przebacz mi. Łzy, które dławią. Śmiechy, które duszą. Cały świat widzi. Stworzono mnie z twojego żebra. Nie miałem wyboru. Jedyna kochanka. Jedyny trup, którego oczy wciąż jeszcze błyszczą w tym półmroku zieleni. Zastygła w bursztynie. Dosięgło nas. Zmieniło. Przemieniam siebie w niego i wchodzę w nic. Jak mogłaś, widząc to, tak brutalnie przeciąć mnie dotykiem? Wszyscy już poszli, zostawiając wyłamane drzwi. Jak mogłeś? Twój zapach. Nie chcę pamiętać. Wolę umrzeć. Przy zamkniętych na klucz oknach, przy zgaszonym świetle, przy okrutnej muzyce ciszy. Długo na nią patrzyłeś, nie poznając swej twarzy w jej rysach. Nie, przy tobie nie. Długo o niej myślałeś, nie znajdując swych myśli w jej głowie. A może początek nigdy się nie zdarzył? Może to opowieść, która zaczyna się od końca i zmierza donikąd. A jednak naga brutalna świętość absurdu. Spojrzenia utkwione w szyby, za którymi nie ma już świata. Oczy pełne słońca. Dlaczego już mnie nie chcesz? Chwycił za klamkę. Wszedł. Poranek. Jak zawsze cicho, by nikt nie słyszał.
Czekanie powoli zawiązuje na mej szyi pętlę. Nie wkraczaj w moją pustkę. Nie patrz prosto w ciemność. Jesteś zupełnie jak twój ojciec. Drżę. Moje ciało jest już tylko czerwoną plamą na zimnym betonie twoich wspomnień. Czy mógłbyś choć przez chwilę udawać, że nic się nie stało? Mam dosyć tej gry. Już pora na mnie. Wszędzie, gdziekolwiek pójdę. Moja dusza nie ma oczu. Dłonie, przez które przepływa wieczność. Obłędnie niezmierzony horyzont chwil. Więc zostajesz. A mówiłaś, że nigdy więcej. Leżał na podłodze, wypalony na sercu. Krew sączyła się z jej rozciętych ust. Teraz nie ma odwrotu. Nie ma i bezbronna. I bezbronna.